Cześć, z tej strony Dusia.
I Anetka.
Witamy Was na kanale Pod Wiejskim Niebem.
Pod wiejskim niebem.
Dzisiaj nietypowy, yy, nietypowy odcinek, bo nie jesteśmy w ubraniach do stajni i nie mamy na sobie gumiaków, ale w ogóle dzisiaj taki wyjątkowy, wyjątkowy film.
Czy chodzi Ci o buty, czy...
O co?
No właśnie, czy o co?
Chodzi, <laughs> chodzi mi o to, że taki o temat, że dzisiaj wybywamy z naszej stajni i jedziemy na zawody.
Czy, znaczy, czy o temat? O temat.
Ale nie będziemy jeździć, ani my, <laughs> ani nasze konie. Jedziemy sobie pooglądać zarówno zawody jeździeckie, jak i e, taki przemarsz kawalerii.
Kawalerii.
Tak, więc pokażemy Wam co i jak, ale przed tym chcielibyśmy e, zrobić kącik modowy i pochwalić się, co ostatnio kupiliśmy. Otóż, kochani, stwierdziliśmy, że wybywamy trochę z naszym y, stylem i to nie znaczy, że będziemy chodzić, wiecie, w bluzach ze stajni do sklepu, ale kupiliśmy...
Nasze marzenie już! Chciałam powiedzieć, że nasze marzenie.
No to jeszcze raz. Nasze marzenie.
A kupił, kupiłyśmy coś, co było zawsze naszym marzeniem. A jeszcze ja.
Nie wytnę tam tego. Tak, więc y, kupiliśmy kowbojki.
Ja też mam. Mamy kowbojki.
Jedne wysokie dla mnie i drugie niskie tak. dla Neci, ale kupiliśmy je w tym samym rozmiarze, więc możemy się nimi wymieniać. Więc dzisiaj w ogóle idziemy w tych kowbojkach. Jeszcze ja chciałam iść w kapeluszu, no ale nie mam fajnego kapelusza, więc zrezygnuję. Aczkolwiek kup...
No masz, weź. Nie chcesz?
Nie no, on jest taki, no nie, nie, on jest bardzo już też brudny i z...
Dobra.
dalej nie znalazłam tej opaski na ten kapelusz, więc, ale kupię też taki porządny kapelusz i też będę w nim chodzić, a tymczasem lecimy w kowbojkach, więc ciekawie. Uważam, że to fajny taki dodatek, taki styl.
Także zapraszamy Was na przygodę.
Tak, spędźcie ją z nami i dajcie lajka, żebyście potem nie zapomnieli.
Jesteśmy już po pokazach ułańskich, teraz przyszliśmy na grochówkę, pokaż Necia.
No, mamy taką pyszną grochóweczkę. Nie wiem. <laughs> nie, nie będę przeklinać.
A przed nami jeszcze konkursy skokowe, które Wam też pokażemy.
Pokaż.
O, z tyłu konik. No i jak, dobre?
Pyszna ułańska grochówka.
Za nami już tak naprawdę większość zawodów. Będziemy powoli wracać, bo jest przerażająco zimno. Było bardzo fajnie, szczególnie ten przejazd y, ułanów.
No, mi, mi się to bardzo podobało, bo to był jak dwu, dwudziesty pułk, dwudziesty pułk y, ułanów króla Jana trzeciego Sobieskiego. Był świetne to było.
Tak. Teraz było trochę zawodów skokowych, wszyscy sobie dają świetnie radę, szczególnie jesteśmy pod wrażeniem dzieci, które niesamowicie jeżdżą, panują nad tymi końmi.
No właśnie, one są takie opanowane, naprawdę.
Tak.
Ja, ja szczerze mówiąc podziwiam no, te dzieci, niektóre naprawdę takie kilkuletnie.
Nawet jak coś się stanie, czy coś nie wyjdzie, to od nowa, nie, naprawdę super. No i co, jedziemy powoli i resztę opowiem Wam już, jak dojedziemy, bo jest strasznie zimno.
Tak, tak, trochę nieelegancko trzymamy ręce w kieszeniach, ale zmarzłyśmy.
Strasznie, więc tak, resztę Wam opowiemy później.
<laughs> Idziemy dalej.
I to my znowu. Tym razem jesteśmy już dzień po, ponieważ wczoraj jak wróciłyśmy, zanim jeszcze ogarnęłyśmy naszą ferajnę, to naprawdę była już noc, więc stwierdziłyśmy, że dzisiaj, e, w ogóle jest jakiś piękny dzień, ale że dzisiaj opowiem Wam, jak było i nasze przemyślenia i to, co tam widziałyśmy. Tutaj patrzymy w prawo, bo to... Tosia!
Tosiu, chodź tutaj, nie ruszaj.
Tosia próbuje zjeść telefon.
Po pierwsze właśnie z- zrobiło się już ciemno, zanim ogarnęłyśmy z- zwierzęta, no i naszą Tosię, która jest najważniejsza, tak? A y, to po pierwsze, a po drugie tak zmarzłyśmy wczoraj, że nie byłyśmy nawet w stanie, nawet gdybyśmy zdążyły.
Strasznie. Zastanawiałyśmy się, czy się w ogóle trochę... Tosia! Tosia!
Tosia, łap! Uważaj, żeby nie stanęła Tosia!
Dobra.
Spróbujemy tak.
<laughs> Jeszcze raz. <laughs> Tak.
Będzie słychać mlaskanie Tosi, ale, przy...
Tak, to nie Anetka, tylko Tosi.
<laughs> ale przynajmniej y, telefon będzie cały.
Tak, będzie raczej stał. Więc było okropnie zimno, nawet zastanawialiśmy się, czy po prostu się nie przeziębimy, bo wróciłyśmy takie zmarznięte, skostniałe. Ale było bardzo fajnie na tych i zawodach, i na tym pokazie. To siebie Nacia pewnie bardziej tam fascynował ten pokaz.
A nie, wszystko.
<clears throat> Tak?
Bo z jednej strony y, pokaz, no bo ja uwielbiam wszystko, co zwią- związane z historią. Dodatkowo, no to, bo to występował dwudziesty Pułk Ułanów imienia króla Jana trzeciego Sobieskiego.
Tak.
Y, pokazywali różne takie, nie wiem, czy, czy to nazwać sztuczki z końmi, musztrę, właśnie musztrę, y, cały ten szyk, gdzie szli pojedynczo, dwójkami, trójkami, później, yy, jak to nazwać, Tusia?
Musztrę. Mhm.
Co oni, wiesz, ścinali te gałęzie.
To były takie jakby pokaz, pokaz zręcznościowy, ja bym tak szczerze powiedziała.
O, właśnie, zręcznościowy. Brakowało mi tego.
I też, też na pewno widzieliście przebitki z tego, bo nagrywaliśmy to, co się dało, więc na pewno widzieliście. Dajcie znać, jak Wam się podobają, czy może u Was w okolicy też są organizowane takie rzeczy, no bo jest sporo tych odwzorowań różnych bitew i tak dalej, więc może coś takiego też widzieliście, nam się to bardzo podobało. A potem przyszedł czas na konkurs skoków. Zaczynaliśmy od tych najmniejszych, potem była sztafeta, potem konkurs szybkościowy osiemdziesiąt centymetrów i na końcu potęga skoku. My już nie zostaliśmy na te, na te ostatnie aktywności, a też ze względu na to, że, że część rzeczy było przedłużonych, a my musiałyśmy jeszcze wrócić do zwierząt, plus właśnie no było bardzo zimno, naprawdę bardzo zimno.
Nie, nie bardzo, bardzo. Ja już nawet nie pamiętam, kiedy ja ostatnio aż tak zmarzłam. Także z jednej strony ten pokaz y, ułanów był bardzo ciekawy, ale z drugiej strony ten pokaz skoków i te sztafety bardzo mi się podobały.
Tak, tak i widać było, że też były różne jakby Jeźdźcy z różnym doświadczeniem, właśnie z różnym wytrenowaniem, były różne konie, było widać, że niektóre konie są młode i są dopiero trenowane, były debiuty, także fajnie się też oglądało na zasadzie porównania, jak jeżdżą niektórzy, niektóre osoby, które jeżdżą bardzo długo, albo przede wszystkim również konie, które już są po prostu przyzwyczajone do takich rzeczy.
Był taki emocjonujący. Doświadczeniem.
Były konie, które się bardzo denerwowały, bo było za dużo innych koni, albo widziały jakąś nową wiatę czy coś. Także naprawdę fajnie było pooglądać zarówno jeźdźców, jak i, jak i zwierzęta.
I w ogóle te niektóre konie były takie niższe, była duża różnica, nie?
No.
Jedne konie były takie niskie, drugie były bardzo wysokie.
Bardzo wysokie.
Ja nie wiem w ogóle, jak ja bym wsiadła na takiego konia.
Ja już sobie wybrałam wizualnie, którego bym chciała <laughs> jako następnego, więc, więc takiego pewnie kiedyś, kiedyś będziemy szukać, ale strasznie bym chciała takiego właśnie silnego, mocnego, wysokiego konia. Było bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Było trochę ludzi, pomimo tego, że to nie było jakieś super duże wydarzenie. Yy, tak, mogliście, mogliście też zobaczyć na przebitkach, że widzie, byli ci uciłani, pokazywali też zdjęcia z innych tam yy, wydarzeń, imprez. Można było, był taki drewniany wielki koń, była nawet grochówka i kiełbasa.
Tak.
Szczególnie ta grochówka była chyba hitem z tego, co tam widziałam.
No i była w ogóle naprawdę smaczna. No i ciepła, rozgrzała nas trochę. Może gdyby nie ta grochówka, <laughs> to by się rozłożyły.
To byśmy nie wytrwali, tak, tak. Także naprawdę było bardzo fajnie, bardzo ciekawie. I cieszę, cieszę się, że pojechaliśmy, pomimo tego, że zszedł na to cały dzień i to akurat niedziela. To bardzo się cieszę, że pojechaliśmy. Można było też sobie pooglądać różnych jeźdźców, różne konie, ten, ten pokaz. I tak po prostu była taka jeździecka atmosfera. Ja w takich miejscach, nie wiem, czy tak masz, ale jest taka konkretna jeździecka atmosfera, co nie?
No tak. Tak, ja to od razu czuć, tak, tak.
Czujesz to? Tak. I, i ja to...
Wśród ludzi, wśród tych nawet i dzieci, i młodzieży, dorosłych, no.
Tak, tak. I rodziców nawet tych dzieci, którzy jeżdżą, tak.
Tak, no fajnie, fajnie.
To już czuć, jak jeszcze jak kiedyś, jak byłam mała, jeździłam i pojechałam na obóz jeździecki, to właśnie czuć taką konkretną jeździecką atmosferę. I ona jest czasem pozytywna, czasem negatywna, bo środowisko jeździeckie potrafi być yy, bardzo nieprzyjemne, ale w takich miejscach być może też po prostu trafiliśmy na super miejsce.
Może w takich też mniejszych, wiesz?
Tak, bo to nie była jakaś super wielka szkółka, to trafiliśmy na super miejsce i naprawdę było bardzo miło, bardzo przyjemnie i czuło się właśnie ten taki jeździecki klimat, który ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam.
Ja nie wiem, czy widzom nie będzie przeszkadzało mlaskanie, bo to będzie słychać, Tosia.
Jak...
Ale wiecie, Tosia to Tosia. Raczej lubicie Tosię, zatem mam nadzieję, że wybaczycie jej.
No... Tak. A jak nie, to Tośka już nie dostanie więcej lizawki. <laughs> Żartuję, dostaniesz. No. No, także, także dzień na wcz-, dzień wczorajszy, nie powinno się tak mówić, ale wczorajszy wyjazd bardzo pozytywnie oceniam. I bardzo mi się podobało. E, I fajnie właśnie, ja też lubię sobie popatrzeć, jak tak niektórzy są jeźdźcy tacy naprawdę, wiecie, nie chcę mówić pro, bo może jeszcze nie pro, ale bardzo, bardzo dobrze i tam kurczę, tak skakali niektóre te przeszkody i śmigali, sztafety, nie sztafety, że super się to oglądało.
A my, a my przed chwilą Zgoniłyśmy konie, to znaczy i osiołka.
Tosia!
Siedzimy sobie tutaj na pastwisku i czeka oczywiście czesanie. Po czesaniu koniki i osiołek dostają lizawkę. Tosia dostała przed,
No ale po też dostanie, nie kitujmy.
ale no dostanie, wiadomo.
Tak, potem jeszcze Hafi trochę popracuje na lonży, bo staramy się, tak jak już Wam mówiłam w którymś filmiku, bardzo regularnie z nią pracować, żeby wyjeżdżać trochę dalsze, żeby wyjeżdżać trochę dalsze tereny.
Fu. <laughs>
<laughs> Tosia!
Tośka.
Tosia, jesteś hitem tego odcinka. Także, kochani, żegnamy się.
Dobra, czekaj.
Pod Tośkę patrz.
Tak, żegnamy się.
<laughs>
My tutaj jeszcze chwileczkę zostaniemy na pastwisku, a my się zobaczymy na pastwisku.
Tosia, zasubskrybujcie kanał, pa!
Nie, nie, łap, łap to. Pa!
Tosia, odsuń się.
No i Tosia jak zwykle robi furorę, no.
No.
Tysiulku.